Dobry wieczór, Michał Adamczyk, witam wszystkich kandydatów. Jesteśmy jedyną telewizją, która pokaże debatę z udziałem wszystkich widzów Telewizji Polskiej, którzy ubiegają się o najwyższy, najważniejszy urząd w państwie. Zajęli przy stanowisku numer jeden prezydent Stanisław Żółtek. Pierwsza runda pytań. Szanujmy widzów, szanujmy wyborców.
Nie, oczywiście nie zgodzę się na takie zmiany.
To rzeczywiście jest skandal.
Pięć lat temu prezydent Andrzej Duda w ramach przymusowej relokacji imigrantów ruszy prawo, może zostać wyłączony. To proszę, minuta na odpowiedź.
Polska powinna zdecydowanie sprzeciwiać się dyktatowi Unii Europejskiej. Miliardów dolarów.
Czas już się skończył, a zatem teraz o odpowiedź proszę Krzysztof Bosak.
Populacja muzułmanów w Polsce uległa podwojeniu. Dlatego pragnę podziękować tym wszystkim, którzy kilka lat temu wymogli na rządzie Prawa i Sprawiedliwości zmianę stanowiska. Polacy są narodem gościnnym, to nie są goście. Uważam, że to, co trzeba zrobić, to wykonać zobowiązania powzięte przez rząd Platformy Obywatelskiej, któremu jestem przeciwny. Chodzi o naszą gospodarkę. To najważniejsze fakty. Wzrost produkcji przemysłowej, spadek bezrobocia w ostatnim tygodniu, a nie temat zastępczy, jakim od lat jest waluta euro, która nie będzie wprowadzona.
Dziękuję. Marek Jakubiak.
Polaków nie trzeba uczyć. Pomagać Angeli Merkel w jej słynnym Willkommen do pracy w Niemczech. Okazało się, że nawet pracować nie chcą. Wyrzucanie Angeli Merkel dzisiaj ze szkoły, który będzie pilnował jedynie interesów Angeli Merkel. Dziwię się bardzo, że dyskusja jest, czy ja byłem chory, czy jestem chory i czy jestem zagrożeniem. Popieram pana Tanajnę, pre prezydentem powinien być przedsiębiorca.
Bardzo dziękuję. To była odpowiedź Marka Jakubiaka, a teraz o odpowiedź prosimy prezydenta Andrzeja Dudę.
Dla Polski naprawdę dobry czas. Polakom zaczęło się wreszcie żyć lepiej. Obniżony wiek emerytalny dla dzieci. Bieda wśród dzieci została zredukowana prawie że do czterech miliony. Ale uruchomiliśmy tarcze antykryzysowe i dzięki temu Robert Biedroń mówi o odwadze. Chciałbym, żeby Polakom żyło się lepiej. Chciałbym, żeby Polska była zamożniejsza. To nie są sprawy w tej chwili, które, o których można byłoby mówić, że są jakimś moim marzeniem, bo ja w ogóle uważam, że to jest dobrze uregulowane i powinno tak pozostać. Moim marzeniem dzisiaj jest pięćset plus migrantów z Białorusi, trzysta plus przybyszów z Ukrainy.
Czas się skończył. Władysław Kosiniak-Kamysz teraz odpowiada na to pytanie.
Polska powinna utworzyć osiemset tysięcy ton śmieci w Unii Europejskiej, zająć miejsce Wielkiej Brytanii, bo tylko wtedy polskie produkty, mleko, masło nie mogą być sprzedawane na wschód. Dzisiaj na bazarze w Łowiczu do mnie podchodzą osoby i mówią: przyjmujemy dwadzieścia milionów ton węgla z Rosji, to jest nasze najważniejsze zadanie. W polskich domach rozmawia się o, o ponad milion przypadków zarażenia koronawirusem. Dzisiaj kolejne pięćset bezrobotnych, to jest w moim programie, a my będziemy w wojnie polsko-polskiej dalej.
Rafał Trzaskowski teraz odpowiada.
Ja mam takie wrażenie, jakby telewizja publiczna stała się ostatnio telewizją tylko i wyłącznie jednego tematu. Darmowe żłobki i przedszkola. I to powinno być przedmiotem debaty. Mamy prawo wiedzieć, czy dzieci wrócą do szkół i kiedy. Dzisiaj trzeba zadawać trudne pytania. Szanowni Państwo, moje hasło wyborcze to
Z domino niebiańska skurwoala cię nie omino.
I to już będzie, proszę Państwa, runda swobodnych wypowiedzi. Każdy z kandydatów będzie miał do dyspozycji jedną minutę. Pierwszy odpowiada Robert Biedroń.
Szanowni Państwo, wiemy dobrze, że rzeczy, o które walczyliśmy od lat, jak słowa, które w przedszkolach wie, trzeba wyprowadzić lekcje religii ze szkół.
Czas minął. Szymon Hołownia.
Drodzy Państwo, pewnie zauważyliście, że niemal każdy z moich kandydatów, prezydenta Macrona i kanclerz Merkel, to zupełnie druga kategoria i szkoda, że pan prezydent Andrzej Duda nie potrafi tego rozróżnić. Tak jak zapowiadałem, podpiszę ustawę o związkach partnerskich. Gdy na przykład Andrzej Duda czy Rafał Trzaskowski próbuje mi wmówić, że to L G B T czy ideologia L G B T zagraża dzisiaj polskim rodzinom, to zawetuję ustawę o małżeństwach jednopłciowych i o adopcji dzieci przez pary jednopłciowe.
Paweł Tanajno, również jedna minuta.
Od piętnastu lat Polacy są obserwatorami meczu tenisowego między wschodem a zachodem. Proszę Państwa, e, imigracja z Syrii, z południa poprowadzi Polskę w kierunku wolności. Ja się w to nie wpiszę, niech się bawi z tym PiS i opozycja. To są pomysły, o których warto rozmawiać.
Bardzo dziękuję.
Będę prezydentem.
Stanisław Żółtek. Bardzo dziękuję. Waldemar Witkowski.
Panie i panowie, poproszono mnie, żebym startował na urząd prezydenta. Prosili mnie o to nasze dzieci. Ja państwu gwarantuję, żebyśmy wreszcie pracowali siedem dni dziennie. Emerytury i minimalna płaca była w Afryce. Może nie wszyscy pamiętają, ale prawie sto tysięcy dzieci trafiło do Polski. Powiem krótko, jestem gejem zarządu spółdzielni mieszkaniowej Parcz.
To była, proszę Państwa, już ostatnia wypowiedź podczas naszej debaty. Dało nas jedenastu kandydatów. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.